Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Czwartek, trzynastego maja, kolejna pobudka z krypto ekipą. Burza po słowach Elona Muska, Tesla przestanie akceptować bitcoina, ale go nie sprzedaje. Vitalik sprzedaje swoje shitcoiny. Bitcoin poniżej pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Wielkie wydarzenie w Chiliz, duże wydarzenia w Blockchain Poland. O tym wszystkim sobie dzisiaj porozmawiamy. Oczywiście na początku standardowo zapraszam na naszą stronę internetową kryptoekipa kropka p l. Tutaj najnowsze informacje. Macie oczywiście mój wczorajszy filmik na temat startu w ekosystemie Solany. Myślę, że warto Solaną się zainteresować, warto wystartować, więc tutaj instrukcja, jak założyć portfel oraz jak zapisać się na whitelisty i na jednego airdropa dwóch, w dwóch dużych projektach, które właśnie odbędą się na Solanie. Kończymy nasz konkurs, trzy kubki kryptoekipy dla Was. Zwycięzców podam jutro, bo dzisiaj nie zdążyłem tego wylosować. Natomiast konkurs jest zakończony. No i oczywiście najważniejsza rzecz, dzisiaj godzina dwudziesta pierwsza zero zero, kolejny długi, historyczny live z kryptoekipą. Tam odpowiadamy na Wasze pytania, tam jesteśmy dla Was od dwudziestej pierwszej do praktycznie ile damy radę, więc warto być z nami. Dzisiaj naszym gościem o dwudziestej pierwszej trzydzieści będzie Mariusz Grześkiewicz z projektu Blockchain Poland. Porozmawiamy sobie o tym, co nowego w projekcie. Mariusz opowie nam o tokenizacji charakternych, o tym, jakie zmiany już niedługo w Blockchain Poland, także warto być z nami. Pytania możecie oczywiście wysyłać do Tomka, do naszego ambasadora, przez wiadomość prywatną i na grupie Blockchain Poland, na oficjalnej grupie na Telegramie. Link oczywiście do tej grupy macie na naszych kanałach Kryptoekipy oraz na oficjalnym Twitterze. Dziękuję oczywiście za wsparcie, za każdą łapkę, za każdą subskrypcję. Jedziemy bardzo mocno po piętnaście tysięcy subskrybentów na moim kanale. Jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś, daj subskrypcję, daj dzwoneczek. Dla Ciebie to naprawdę sekunda, a mi to bardzo, bardzo mocno pomaga budować mój kanał. Na YouTubie macie również możliwość wspierania mnie i wspierania kryptoekipy. Jest tam taki prostokącik weź, wesprzyj, trzy poziomy wspierania. Jeżeli ktoś uważa, że to, co robię, to, co my robimy jako kryptoekipa jest dobre i ma ochotę się odwdzięczyć, to można sobie taką subskrypcję, subskrypcję wykupić i po prostu mocniej wspierać zarówno mnie, jak i cały nasz team właśnie kryptoekipy. Dobra, lecimy sobie, bo dzieje się naprawdę dużo, słuchajcie. Yy, Zaczynamy oczywiście od CoinGecko. Bitcoin pięćdziesiąt tysięcy sto dziewięćdziesiąt cztery, ale w nocy mieliśmy, słuchajcie, duży spadek, naprawdę duży spadek. Zanurkowaliśmy, słuchajcie, do poziomu czterdziestu siedmiu tysięcy sześćset, tak mniej więcej to wygląda na CoinGecko. Teraz Bitcoin trochę odrobił i obecnie, słuchajcie, jesteśmy dwadzieścia dwa procent poniżej A T H. Było to spowodowane oczywiście kilkoma y, wydarzeniami, kilkoma ważnymi wydarzeniami, o których zaraz sobie porozmawiamy. Natomiast zanim przejdziemy, chciałbym, żebyście poznali moje podejście. Tak jak wiecie, moja stara zasada mówi, podczas hossy dokupuję bitcoina na spadkach. Nie sprzedaję bitcoina, ale bitcoina dokupuję. I dla mnie poziom poniżej pięćdziesięciu tysięcy dolarów Jest to poziom, kiedy ja bitcoina dokupiłem. Tak jak dałem informację, trzydzieści procent moich stablecoinów poszły w bitcoina. Dokupiłem tylko jedną pozycję, nie kupowałem altcoinów, nie kupowałem Ethereum, nie kupowałem innych pozycji, dlatego że tam jest dzisiaj lwia część mojego portfela i nie mam takiej potrzeby, żeby dokupować to na spadkach. Natomiast samego bitcoina standardowo udało mi się tutaj złapać na poziomie czterdzieści dziewięć dwieście, więc nie jest to najniżej. O wiele osób mówiło, że spadniemy niżej i jeszcze gdzieś tam mocno czeka. Natomiast tak jak wiecie, ja wyznaję bardzo starą zasadę. Nigdy nie szukam dołków, nigdy nie szukam szczytów i zawsze kupuję i sprzedaję poziomami. Co to oznacza? Przede wszystkim oczywiście można czekać, aż Bitcoin spadnie jeszcze niżej. Być może niektórzy mówią, że na czterdzieści pięć tysięcy. Natomiast ja oczywiście uznałem, że dla mnie poziom, każdy poziom podczas tej hossy poniżej pięćdziesięciu tysięcy, pięćdziesięciu tysięcy dolarów to będzie poziom zakupów i tak też zrobiłem. Twardo trzymam się tego planu. Natomiast gdyby było tak, że Bitcoin zleci niżej, to wprowadziłem tylko trzydzieści procent moich stablecoinów i jestem przygotowany na to, żeby złapać kolejny niższy poziom na Bitcoinie. Tak jak mówię, w mojej opinii hossa trwa i to jest absolutnie dobry czas, żeby Bitcoina doładować, natomiast nie jest to porada inwestycyjna, jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Cały czas spada dominacja Bitcoina i obecnie wynosi ona czterdzieści dziewięć, niedługo najprawdopodobniej spadniemy poniżej właśnie tutaj tych czterdziestu procent, jeżeli chodzi o dominację Bitcoina i tak jak mówię, to wszystko najprawdopodobniej będzie nam zwiastować duży alt season. Moją strategię Bitcoina znacie, widzicie jak to wygląda, każdy dołek, każdy dip jest przeze mnie łapany wtedy, kiedy inni się boją, a teraz mamy taką absolutnie sytuację, jeżeli zerkniemy sobie na indeks Fear and Greed, spadliśmy już na poziom strachu, a więc ludzie zaczynają się bać, słabe ręce zaczynają puszczać Bitcoina, a podczas takich dołków instytucje i duzi inwestorzy po prostu Bitcoina skupują i ja staram się robić absolutnie dokładnie to samo. Na indeksie Fear and Greed jest to najniższy poziom zanotowany, słuchajcie, w tym miesiącu. Oczywiście kilka razy łapaliśmy ten dołek trzydzieści sześć, trzydzieści siedem i teraz mamy również spadek na bardzo niski poziom, a dla mnie oczywiście, jako że cały czas uważam, że jesteśmy w hossie, jest to po prostu okazja zakupowa i tak to traktuję, jeżeli chodzi o samego Bitcoina. Porozmawiamy sobie też chwilę o altcoinach, bo bardzo dużo mnie o to pytacie. Jeszcze raz przypominam, każdy duży spadek na Bitcoinie podczas hossy to jest lekcja dla Ciebie, jest to lekcja, którą musisz odrobić, bo widzicie, mimo spadku dominacji Bitcoina, widzicie, co cały czas tutaj dzieje się z altami. Kilka altów oczywiście radzi sobie bardzo dobrze, na przykład Nano, które poszło aż pięćdziesiąt procent w górę, ale większość altcoinów straciła nawet do dwudziestu procent. Oczywiście wiele pozycji jest cały czas na plusie, tak jak Gate token, który mimo że stracił osiemnaście procent, cały czas kosztuje dziesięć dolarów. U mnie akurat poziom wejścia był trzy dolary, a więc cały czas potężny, duży plus na tej pozycji, ale tak jak mówię, przy tym spadku na Bitcoinie wiele altcoinów spadło bardzo mocno, wiele już odrobiło, co mnie również bardzo mocno cieszy. Muszę również powiedzieć Wam trochę o shitcoinach, bo to są tematy, którymi żyje cały internet.
Z niepokojem patrzę na to, kiedy klikam tutaj na szukaj i często jest tak, że z wielu pozycji tutaj z tych najwa-, najbardziej wyszukiwanych połowa to są właśnie shitcoiny. Jest to bardzo, bardzo niebezpieczne dla rynku. Moja opinia jest taka, że jeżeli umiesz z tego korzystać i umiesz na tym zarabiać, to możesz oczywiście to robić. Nie są to moje pieniądze, jest to twoja sprawa. Natomiast uważam dzisiaj, że niestety bardzo wiele osób nowych popełnia podstawowy błąd na tym rynku i szybko chciałbym się z wam, z wami tym podzielić. Przede wszystkim nie macie podzielonego portfela. Dobry portfel to jest portfel, który jest podzielony na pozycje, gdzie są pozycje mocne, pozycje fundamentalne, pozycje długoterminowe, pozycje krótkoterminowe, pozycje, które dają Ci możliwość zarabiania pasywnego dzień po dniu, day by day, tak na przykład jak jak Crypto kropka com, czy tak jak Binance Coin, gdzie mamy wiele możliwości korzystania tutaj z tych rzeczy. Natomiast oczywiście są pozycje krótkoterminowe i w tych pozycjach krótkoterminowych są również shitcoiny. Jeżeli ktoś umie grać i umie na tym zarabiać, to chwała mu za to, można to robić. Natomiast z niepokojem patrzę, że pojawiają się na rynku nowe osoby, które zaczynają budować właśnie swój portfel od shitcoinów. Zaczynają wrzucać bardzo duże, duży kapitał do tych shitcoinów, a nie mają takich pozycji na przykład jak Bitcoin, jak Ethereum, jak Polkadot, jak Solana i jak wiele, wiele innych mocnych, fundamentalnych pozycji na rynku. Nie mają projektów DeFi'owych, nie wiedzą tak naprawdę, jak budować portfel długoterminowo, a bawią się w shitcoiny i wrzucają tam sto procent kapitału. Patrzę na to z bardzo dużym niepokojem, jest to niebezpieczne. Uważam, że można jakąś częścią kapitału się pobawić, gdzieś tam na shitcoinach, można spróbować ugrać, wyjść i później z tym kapitałem zrobić coś fajnego. Natomiast jeszcze raz powtarzam, jeżeli jesteś nowy na tym rynku, zacznij od edukacji, bo będzie popiół, gruz, będą łzy i wiele shitcoinów swój żywot zakończy bardzo, bardzo szybko. Najpierw podstawy, najpierw edukacja, a potem zabawa na shitcoinach. Z niepokojem patrzę na to, co dzieje się na dużych social mediach, co dzieje się na TikToku między innymi, gdzie osoby, które mają milionowe zasięgi, pokazują, ile to można zarobić na shitcoinach z małych kwot, że można szybko budować portfel. Nie taka jest moja strategia. Ja na tym rynku jestem już prawie pięć lat i buduję swój portfel długoterminowo. Nie znam lepszej drogi. Uważam, że będąc hodlerem mocnych pozycji, ale dostosowując się również do trendów rynku i robiąc duże po-, duże wyniki na dobrych, fundamentalnych projektach, można zbudować bardzo duży kapitał, duży majątek i naprawdę niesamowicie powiększyć swój portfel. Natomiast jeżeli ktoś zaczyna, sorry, że powiem tak brzydko, muszę to zrobić trochę, żeby gdzieś tam nowe osoby dać jasno do zrozumienia, od dupy strony to może mieć później bardzo, bardzo duże problemy. Po to jest Krypto Ekipa, żebyście pytali, żebyście wchodzili na nasze grupy. Zapraszam na Telegram i mam nadzieję, że gdzieś tam zrobicie taki rachunek swojego portfela. Ja mówię o tym bardzo często i wprowadzicie również do portfela fundamentalne, mocne pozycje, a shitcoiny będzie to tylko część waszego portfela, a nie na przykład tak jak u których dziewięćdziesiąt czy nawet sto procent.
Jeszcze raz powtarzam, Bitcoin jest cykliczny, słuchajcie, ja staram się wykorzystać każdy spadek na Bitcoinie. No i oczywiście tych powodów spadku na Bitcoinie było kilka. Jeżeli zerkniemy sobie na Glassnode, to mamy, słuchajcie, sytuację, której dawno nie było, a więc dużo więcej Bitcoinów wpłynęło na giełdę niż wypłynęło. Oznacza to, że wiele osób wysłało swoje B T C na giełdę po to, żeby je sprzedać. Co do Ethereum mamy tutaj sytuację bez zmian, a więc mniej więcej na równi. No i jeżeli chodzi o Tethera, większe wypływy niż wpływy. Jeszcze raz powtarzam, dla mnie jest to, podkreślam to po raz trzeci podczas tej pobudki, czas na kupowanie bitcoina. Uważam, że łapanie bitcoina właśnie na tym poziomie jest to bardzo dobra rzecz. Dzisiaj wiele osób mówi, że właśnie ten poziom jest dobrym poziomem do tego, żeby sobie bitcoina uzupełnić. No i oczywiście spadki rozpoczęły się w nocy od dużej informacji od Tesli, od Elona Muska. Musk posyła bitcoin poniżej pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Tesla zawiesza płatności w bitcoinie. Tesla przestaje akceptować bitcoin jako opcję płatności. Powodem jest, że wydobycie bitcoina pochłania dużo energii, słuchajcie, i szkodzi środowisku. Tesla zaczęła akceptować płatności bitcoina zaledwie około dwa miesiące temu. Oczywiście to wszystko było na oficjalnym, słuchajcie, Twitterze Elona Muska. Podał taką informację, że ze względu właśnie na ochronę środowiska Tesla zawiesza właśnie sprzedaż Tesli za bitcoina, ze względu właśnie tutaj na, na to, że chcą chronić środowisko. Oczywiście podali w tym komunikacie również ważną informację, że bitcoina, którego mają, nie będą sprzedawać, a więc go trzymają. Natomiast jest to oczywiście informacja, która wywołała dużo negatywnych informacji. Niestety, ale ciągle uważam, że to nie jest dobre, że tego typu y, ludzie mają wpływ gdzieś tam na duże spekulacje, które dzieją się na rynku. Dobrze, że w tym komunikacie nie podali informacji, że ym, pozbywają się, słuchajcie, swojego bitcoina, że sprzedają bitcoina, bo mielibyśmy spadek najprawdopodobniej dużo, dużo większy. Natomiast dla kogo dobrze, dla kogo nie, być może to byłaby szansa na złapanie bitcoina. Natomiast z tego komunikatu również wynika, że będą szukać tutaj kryptowalut bardziej przyjaznych środowisku, a oznacza to, że najprawdopodobniej nie będą dokupować bitcoina. Oczywiście tutaj poszedł od razu tweet od C Z, od właściciela Binance'a, że Elon prawdopodobnie nie wie, że gdzieś tam Tesla akceptuje płatności, które jeszcze więcej energii potrzebują po to, żeby się wytworzyć. Oczywiście miał tu na myśli waluty fiducjarne, które zużywają bardzo dużo prądu, te wszystkie drukarki, ten cały moloch potrzebny do tego, żeby produkować pieniądze. Także bardzo zgrabna, słuchajcie, bardzo dobra odpowiedź. Natomiast oczywiście dzisiaj Elon Musk ma tak duży posłuch, jeżeli chodzi o kryptowaluty, że ta informacja między innymi spowodowała to, że mamy ten spadek na Bitcoinie, a dla mnie, jeszcze raz powtarzam, jest to czas po prostu zakupów. Zobaczymy, co tutaj dalej się, słuchajcie, wydarzy.
Wiele osób się zastanawia, czy, czy gdzieś tam Elon nie zrobi własnej zielonej monety, w którą monetę bardziej zieloną, ekologiczną zacznie inwestować, także będziemy tutaj oczywiście temu się bardzo, bardzo mocno przyglądać. Oczywiście mamy też dane z Glassnode'a, mamy wykres pokazujący, że spada nam liczba adresów trzymająca przynajmniej tutaj jednego bitcoina. Jest to najniższy poziom, słuchajcie, od siedmiu miesięcy. To również pokazuje, że słabe ręce puszczają bitcoina, bo przyjmijmy sobie, że posiadanie jednego bitcoina w świecie kryptowalut to nie jest bardzo duży kapitał. Wiem, że dla wielu osób jest to kwota duża, natomiast jeżeli patrzymy sobie na, na całokształt, to nie jest, więc tutaj widać, że gdzieś tam ci hodlerzy, którzy mieli jednego bitcoina, drastycznie liczba tych adresów spadła, a więc wiele osób po prostu swojego bitcoina sprzedało. No i słuchajcie, mamy informację od Craiga Wrighta. Pozywa on szesnastu deweloperów. Kto nie pamięta, o co chodzi, to może przypomnę, jakiś czas temu stracił dużą ilość bitcoinów. Uważa się również za samozwańczego Satoshi Nakamoto. No i tutaj słuchajcie, po raz kolejny złożył pozew, tym razem przeciwko szesnastu deweloperom B T C. Samozwańczy Satoshi Nakamoto liczy, że w ten sposób odzyska bitcoiny warte pięć i siedem miliarda dolarów. Stara, stara się o odzyskanie kluczy prywatnych, do których stracił dostęp i chodzi tutaj, słuchajcie, o jedenaście tysięcy bitcoinów. No i przypominam, że tutaj on uważa, że te klucze, prywa-, klucze prywatne utracił w wyniku właśnie włamania do jego prywatnego komputera w lutym dwa tysiące dwudziestego. No i słuchajcie, on uważa, że skoro stworzył bitcoina i tutaj miała miejsce taka sytuacja, no to tutaj deweloperzy powinni tutaj, mają już wręcz obowiązek zapewnić mu odzyskanie środków. Bardzo ciekawa, słuchajcie, sprawa. Zobaczymy, na pewno taki wyrok jakby zapadł, będzie tutaj bez precedensu. No, będziemy obserwować. Uśmiech na mojej twarzy jest tutaj bardzo, bardzo duży. Lecimy sobie dalej. Oczywiście kolejna sytuacja, kolejny duży news. Dzisiaj Vitalik Buterin przekazuje S H I B i inne petcoiny na cele charytatywne, a więc te wszystkie memcoiny, Shiba Inu mocno w dół, a więc mamy tu informację, wczoraj podawaliśmy informację, że najprawdopodobniej nie będzie sprzedawał, no to zrobił, słuchajcie, wszystkim na złość. Współzałożyciel Ethereum Vitalik Buterin, który stał się najmłodszym znanym na świecie kryptowalutowym miliarderem, przekazał ponad jeden miliard dolarów w kryptowalutach na rzecz Indian COVID, a więc tutaj jakaś organizacja charytatywna z Indii. No i właśnie, słuchajcie, tutaj w tym celu pozbył się ogromnej ilości tokenów, memów, między innymi właśnie Shiba Inu, Dogelon, a więc Elon, Akita, I T P, I T D, a więc te memowe, śmieszne coiny. Oczywiście cel szczytny, a więc <laughs> dobra decyzja Elona, natomiast no niestety widzicie, jak to zadziałało na cenę. Taka duża sprzedaż tych shitcoinów spowodowała, przepraszam, memcoinów spowodowała, że, że gdzieś tam był tutaj duży spadek. Tej Shiby to miał bardzo dużo, nie pamiętam, chyba około czterdziestu czy nawet więcej procent, więc również tutaj jakieś tam załamanie się spowodowało. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. No i słuchajcie, mamy tutaj tweeta od dyrektora generalnego właśnie CryptoQuantu, który napisał na Twitterze, że umożliwienie przez amerykański S E C utworzenia bitcoinowego funduszu giełdowego E T F może działać jako silny katalizator, który wyniesie cenę bitcoina na znacznie wyższe poziomy, podobnie jak było w przypadku złota w dwa tysiące czwartym roku. Obecnie kurs bitcoina konsoliduje nieco poniżej pięćdziesięciu tysięcy dolarów, a na porannym spadku wyniósł nawet czterdzieści pięć tysięcy siedemset. Oczywiście może to być bardzo dobra informacja dla bitcoina. Zobaczymy, jak tutaj to się wszystko rozegra. Cały czas śledzimy to, co, to, co robi S E C, cały czas obserwujemy. No i oczywiście jeszcze raz wrócę do kursu bitcoina. W moim prywatnym odczuciu to może być ostatnia szansa na dokupienie bitcoina przed kolejnym A T H, które w mojej prywatnej opinii będzie na poziomie gdzieś tam siedemdziesięciu tysięcy dolarów. Do końca roku cały czas utrzymuję, że w mojej opinii bitcoin będzie kosztował między osiemdziesiąt a sto tysięcy dolarów, więc jeszcze raz podkreślam, ja bitcoina dokupiłem. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. No i słuchajcie, zaglądamy sobie na BeInCrypto, jeszcze górnicy hodlują bitcoiny, co z resztą rynku. Oczywiście jest to raport Glassnode'a, często do tego zaglądamy. No i mamy, słuchajcie, po raz kolejny sytuację, że górnicy nie sprzedają swojego bitcoina, hodlują swojego bitcoina. Jest to bardzo dobra informacja. W przeszłości już w tym cyklu, w tej hossie mieliśmy kilkakrotnie tego typu wydarzenia. No i również mamy tu informację, że nie jest to jedyna pozytywna informacja. Okazuje się bowiem, że oprócz tego, iż osoby te kumulują bitcoina, robią to coraz szybciej. Analitycy dodają, że przy zastosowaniu czternastodniowej średniej kroczącej tempo te ma historyczne znaczenie. Jest to bardzo dobra informacja dla bitcoina. Oczywiście przeplata się to nam z tymi złymi informacjami, o których mówiliśmy wcześniej, ale cały czas uważam, że jesteśmy w rynku byka i uważam, że cały czas bitcoin podczas tej hossy zrobi jeszcze bardzo dobry wynik. Węgry mają nadzieję, że obniżenie podatków zachęci inwestorów do deklarowania zysków. O tym mówiliśmy wczoraj, że Węgrzy obniżają tutaj podatki z kryptowalut, obniżają je z trzydziestu procent do piętnastu procent. Przypominam, że w Polsce mamy dziewiętnaście procent, jeżeli chodzi o kryptowaluty. <clears throat> No i również No i również jestem tego samego zdania, że obniżanie podatków na kryptowaluty będzie powodować to, że ludzie będą chętniej legalnie się rozliczać, więcej osób będzie deklarować te zyski z kryptowalut, więc liczę, że nasz rząd również gdzieś tam przychylnie na to popatrzy. U nas dziewiętnaście, na Węgrzech piętnaście. Myślę, że jakby w Polsce zrobili piętnaście, to byłoby całkiem, całkiem okej.
Oczywiście zaczynamy od Chiliz, bardzo dzisiaj duże wydarzenie, o którym zaraz powiem. Natomiast mamy już informację, czternastego maja, godzina czternasta, będziemy mieli listing Goztepe na Chiliz kropka net, a więc kto ma, będzie można sprzedać, kto nie ma, będzie można kupić. Natomiast oczywiście potężna informacja dnia, absolutnie milowy krok dla całego ekosystemu Chiliz i Socios. Jest to wprowadzenie do tego ekosystemu krykieta, nawiązanie współpracy z Indiami i aż tutaj trzy kluby właśnie, które grają w krykieta, dołączą do Chiliz i Socios. Moim zdaniem mega wydarzenie. Wszystko oczywiście jest rozpisane, słuchajcie, na, na Medium, także tutaj sobie to poczytacie. Jeżeli chodzi o te drużyny, wystarczy popatrzeć sobie na liczbę obserwujących na Twitterze, żeby zobaczyć, jak silny jest krykiet. Mamy tu Royal Challengers, tą drużynę cztery przecinek sześć miliona. Drużyna, słuchajcie, numer dwa, Punjab Kings. Logo, słuchajcie, z maseczką dwa i cztery miliona. No i słuchajcie, ostatnia drużyna, Kolkata Knight Riders, również tutaj ponad cztery miliony, co daje naprawdę bardzo dobry wynik, ponad jedenaście milionów obserwujących właśnie jeżeli chodzi o te trzy drużyny. Dlaczego to jest tak ważne? Słuchajcie, jeżeli popatrzymy sobie na statystyki najbardziej znanych sportów, no to oczywiście, no to oczywiście na pierwszym miejscu jest piłka nożna, tutaj to zainteresowanie jest największe. No i zobaczcie, krykiet jest na drugim miejscu. Oczywiście różne dane pokazują różne statystyki. Tutaj z innej strony mamy, słuchajcie, zamienienie miejsc, a więc koszykówka jest na miejscu drugim, a krykiet jest na miejscu trzecim. Natomiast nie jest to ważne. Dzisiaj ważne jest to, że krykiet jest w trójce najbardziej popularnych sportów na świecie, co powoduje, że jest to w mojej prywatnej opinii bardzo duży, ważny i dobry krok dla całego ekosystemu Chiliz i Socios. Czekamy na więcej informacji, zobaczymy, kiedy tutaj będą F T O, w jaki sposób będziemy tutaj kupować te fan tokeny. Natomiast krok milowy, Chiliz robi swoje. Wiem, że teraz jest wiele osób niezadowolonych. Dzisiaj już również płacz się wylewa, dlatego że wiele osób uważa, że podczas takiego spadku na Bitcoinie nie warto dawać takiego newsu, bo nie pociągnie to bardzo mocno ceny, ale ja jestem spokojny, ufam projektowi i uważam, że robią bardzo dobrą robotę i cały czas czekam na kolejne drużyny w ekosystemie Chiliz i Socios i uważam, że absolutnie tak jak otwarcie Stanów Zjednoczonych, tak jak yy, informacja o tym, że będziemy mieli tokeny U F C, tak informacja o samym krykiecie. Jest to naprawdę mm, piekielnie dobry, duży, mega news i czekamy oczywiście na dalsze informacje. Na dzisiaj to by było na tyle. Przypominam, dwudziesta pierwsza live z Krypto Ekipą. Zostawcie łapkę, subskrypcję, dzwon-, dzwoneczek, pomóżcie promować mi mój kanał, bo YouTube bardzo mocno, y, gdzieś tam tnie zasięgi. Widzimy się dwudziesta pierwsza. Mariusz, y, Grześkiewicz z Blockchain Poland będzie naszym gościem. Dzisiaj jeszcze postaram się zrobić drugi filmik o Solanie. Jeżeli nie widzieliście pierwszego, wróćcie na kanał. Dzięki za uwagę, kłaniam się niziutko. Hej ekipa.